Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz: pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię.
Moi drodzy, dzisiaj mamy piękne święto dwóch apostołów, Filipa i Jakuba Młodszego, czyli krewnego, kuzyna Pana Jezusa. Dzisiaj mamy piękną Ewangelię, w której dowiadujemy się, że Pan Jezus jest drogą, prawdą i życiem. A pytanie skierowane przez Filipa do Pana Jezusa, żeby pokazał Ojca, kto mnie widzi, widzi i Ojca, prowadzi nas wprost do tego, żeby kontemplować oblicze Chrystusa. Święty Hieronim powiedział, że nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Nieznajomość Chrystusa jest nieznajomością Boga Ojca. A Duch Święty pozwala i poznać Syna Bożego i Ojca, a również i sam się w jakiś sposób odsłania. Odsłania się też szczególnie w tej, która jest pełna Ducha Świętego, czyli w Maryi, tej, która uczy nas słuchać Słowa Bożego. Słowo Boże jest zapisane w Piśmie Świętym, ale Słowo Boże też jest kierowane poprzez głoszenie. Przez pewien czas Pismo Święte nie było zapisane. Pismo Święte było głoszone, więc nie było pismem, tylko słowem. Słowem, które się głosi. Nikt nie przychodzi inaczej, jak tylko przez Słowo Chrystusa.
Słowo Chrystusa, które stało się ciałem. Nikt nie przychodzi do Boga Ojca, jak właśnie przez Jezusa Chrystusa. I dzisiaj to sformułowanie „ja jestem drogą, prawdą i życiem”, to musimy zatrzymać się razem z Maryją przy tym. Kiedy patrzymy na Jasnej Górze na ikonę Matki Bożej Hodegetrię, czyli tej, która wskazuje drogę, ona swoją dłonią wskazuje na Chrystusa. Mówi, to jest droga, którą macie iść do nieba. To jest droga, którą ja też poszłam do nieba. Ja jestem miejscem, przez które przyszło Słowo Boże na świat. Tu Słowo Boże stało się ciałem. Dzięki temu, że powiedziałam, oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I dzisiaj od Maryi uczymy się właśnie takiego zasłuchania w Słowo Boże, takiego kontemplowania Słowa Bożego. Bo zauważmy, że na przykład Lectio Divina składa się z takich konkretnych kroków. Lectio to zrozumienie tekstu, to takie czytanie po Bożemu, żeby Duch Święty nam towarzyszył, cały Kościół, ponieważ Pismo Święte nie powstało bez Kościoła, wręcz przeciwnie, to Kościół był depozytariuszem Słowa Bożego i Kościół zrobił zapis tego Słowa Bożego, czyli Pismo Święte. Bez Kościoła nie byłoby Pisma Świętego, nie byłoby Nowego Testamentu. A tak właśnie w Kościele powstało i przez Kościół odczytujemy. Razem z Kościołem, razem z całą tradycją 2000 lat. I Maryja wskazuje nam właśnie na to czytanie po Bożemu, bo w tym Lectio Divina mamy takie cztery główne punkty. Lectio, medytatio, oratio i contemplatio. Lectio to właśnie takie czytanie ze zrozumieniem, czytanie, co tak naprawdę jest napisane w tym tekście. I dzisiaj czytamy, że Pan Jezus mówi, ja jestem drogą, ale też jestem życiem. Ja jestem też prawdą. Jestem drogą, prawdą i życiem. Prawda jest jakby w centrum. Maryja doskonale zna swojego Syna. Nie ma żadnego człowieka, nawet apostołowie nie znają tak dobrze Jezusa Chrystusa, jak zna Maryja. Bo to w niej, to z niej wziął Syn Boży ciało, w niej mieszkał przez 9 miesięcy i przez 30 lat był przez nią jakbyś kształtowany, wychowywany. A później On wychowywał swoich uczniów. Dzisiaj razem z Maryją chcemy prosić, aby Pan Jezus odsłaniał nam codziennie przez lekturę Pisma Świętego swoje oblicze.
Bóg Ojciec jest tak zjednoczony ze swoim Synem, zjednoczony w Duchu Świętym, <clears throat> że nie można oddzielić. W każdym czynie, w każdym słowie widzimy działającego Ojca, widzimy działającego Ducha Świętego. Cała Trójca Święta działa. Te wszystkie czyny, cuda, znaki to dzieją się dzięki całej Trójcy Świętej. I dzisiaj, kiedy tak patrzymy na prawdziwą maryjną duchowość, to ona, kiedy uwielbia Boga za wielkie rzeczy, które jej uczynił, uwielbia całą Trójcę Świętą. Uwielbia Boga Ojca, uwielbia swojego Syna, Syna Bożego, ale także Ducha Świętego. W Duchu Świętym raduje się. I kiedy wskazuje na drogę, na swojego Syna, to też prosi o moc, abyśmy mieli siłę i moc przejść tę drogę i doszli do domu Ojca. A więc prosi o Ducha Świętego. Żeby mieć siłę, mieć możliwość zjednoczenia się z Synem Bożym, konieczny jest Duch Święty. Czyli Maryja modli się za nas, abyśmy mieli moc Ducha Świętego, która pozwala iść za Chrystusem do domu Ojca. Pan Jezus mówi: ja jestem prawdą. W innym miejscu powie: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Poznawanie Chrystusa powoduje, że jesteśmy wyzwalani od grzechów. Poznawać to znaczy kochać Chrystusa, to znaczy naśladować Go, to znaczy być do Niego podobnym. I chodzi właśnie w naszym życiu duchowym o to, aby tak medytować Słowo Boże, tak prosić o Ducha Świętego, żeby rozpoznając w medytacji, czego Chrystus od nas pragnie, co chce zmienić w naszym życiu, co chce nam dać, a co też zabrać, to wtedy prosimy w tej modlitwie o rację, żeby to się działo. A kiedy zakończymy nasze gadanie do Boga, trwajmy też w ciszy. Po prostu patrzmy. Patrzmy na Chrystusa ukrzyżowanego, patrzmy na życie, które płynie z drzewa życia od Chrystusa i razem z Maryją kontemplujmy tę właśnie tajemnicę krzyża. Kontemplujmy Eucharystię, kontemplujmy tajemnicę Eucharystii w Najświętszym Sakramencie, kiedy jest adoracja. To jest właśnie wpatrywanie się. To też jest czytanie, odczytywanie Słowa Bożego poprzez patrzenie, ale nie przez samo tylko i wyłącznie rozmyślanie, ale też przez to, że pozwalam się Bogu ogarnąć swoim spojrzeniem miłości. To spojrzenie jest pełne światła, rozjaśnia nasze ciemności, pokazuje, co jest grzechem, co należy wyrzucić z naszego serca. Może też być dar łez. Kiedy patrzymy, tak jak Piotr po zdradzie na Pana Jezusa, to on nic nie mówi już później, tylko patrzy i płakał. Żałował za swoje grzechy, za to, że się wyparł, że był słaby. Przyszła noc, nie miał siły. I to kontemplowanie oblicza Chrystusa jest kontemplowaniem przede wszystkim Bożej miłości, jak Bóg nas kocha. I ta miłość nas przemienia. Nie przemieniają nas nasze wysiłki, nasze pomysły, tylko tak naprawdę Bóg, który nas akceptuje, kocha takim, jakim jesteśmy i chce nas uratować, chce odrzucić to, co nas zniekształca. Trochę tak jak rzeźbiarz. Rzeźbiarz bierze dłuto i młot i odrzuca, wycina, odrywa bardzo mocno, uderza, tak jak w granit, w skałę, po to, żeby odrzucić to, co jest niepotrzebne. Tym wzorcem naszego życia jest Jezus Chrystus. Michał Anioł, kiedy pytany był, jak to czyni, że takie piękne rzeźby wyrzeźbił, czy Pietę, czy świętego na przykład, znaczy Mojżesza, czy innych, to on odpowiadał, że tylko odrzuca to, co jest niepotrzebne. I Słowo Boże jest ostre jak miecz, jest ostre jak takie dłuto, które może odciąć, odrzucić to, co jest niepotrzebne, co powoduje, że deformuje w nas Boży obraz. Nie jesteśmy podobni do Jezusa Chrystusa. I chcielibyśmy dzisiaj prosić właśnie przedstawnictwo Filipa i Jakuba Mniejszego, czyli brata ciotecznego, czy jakiegoś krewnego samego Pana Jezusa, żeby uczyć się być takim właśnie bratem Pana Jezusa, podobnym do Niego, może takim bliźniakiem. Tomasz, zwany Didymos, to był zwany też bliźniakiem. Bliźniak jest często podobny do swojego brata bliźniaka. Chcielibyśmy Pana Jezusa prosić, abyśmy byli do Niego podobni w Jego myśleniu, postępowaniu, w Jego słowach, żeby inni, patrząc na nas, nie tyle chcieli nas chwalić, żeby widząc dobre uczynki, chcieli chwalić Ojca, który jest w niebie. Niech ludzie widzą wasze światło i chwalą Ojca waszego, który jest w niebie. Niech w tym wszystkim Jezus Chrystus, Bóg Ojciec i Duch Święty będą uwielbieni, cała Trójca Święta, aby to podobieństwo do Boga wróciło do nas i abyśmy razem z Maryją uwielbiali Boga w Jego wielkich dziełach. Starajmy się tak zatrzymać nad Słowem Bożym, tak przytulić do swojego serca, tak nosić przez ten dzień, żeby rzeczywiście to Słowo było dla nas drogą, żeby było dla nas prawdą, życiem, żeby dawało właśnie życie, żeby było Słowem życia, żebyśmy mogli tym Słowem nie tylko żyć, ale też dawać życie innym.
I tak na koniec, moi drodzy, w ostatnim czasie nie udaje mi się jakoś tak nagrać tych filmików, to są filmiki z poprzednich lat, ale może dzisiaj też tak trochę chaotycznie moje fizyczne, psychiczne, duchowe też baterie jakoś tak się trochę wyczerpują. Proszę o wsparcie, o modlitwę, a ze swej strony obiecuję też modlitewne wsparcie, czyli taką jedność. Twórzmy jedną wspólnotę naszej modlitwy wspólnej. Toczy się walka, toczy się takie zmaganie z duchem tego świata, z ojcem kłamstwa, który próbuje wcisnąć do naszych umysłów, do naszych serc różnego rodzaju kłamliwe propozycje. Na tę drogę bezpieczną, prawdziwą, pełną życia, do domu Ojca, przez Chrystusa w Duchu Świętym, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.